Dzień dobry, witam serdecznie. Ze mną Wojciech Tułaza, muzealnik, pasjonat historii. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
W związku z tym, że obchodzimy dzisiaj Narodowe Święto Niepodległości, no to na temat tego święta porozmawiamy, ale zanim o samym 11 listopada, to ja bym chciała zapytać o tą drogę, która doprowadziła do tego, że tą niepodległość odzyskaliśmy. Jakie wydarzenia to poprzedziły?
No, od samego początku musimy cofnąć się aż do XVIII wieku. Trzeci rozbiór Polski, utrata niepodległości na niestety aż 123 lata. Polacy będą walczyć w wielu bitwach i nie tylko militarnych, bo mówimy tutaj także o bitwie artystycznej, o bitwie politycznej, przecież to i Hotel Lambert, i wielcy nasi twórcy romantyczni. No ale przede wszystkim walki o charakterze militarnym, rozpoczynając już od czasów Napoleona. Przecież w 1806 roku mieliśmy wspaniałe, zwycięskie powstanie wielkopolskie. To tam został zawiązany pierwszy pułk piechoty Legii Poznańskiej, która tu u nas pod Kołobrzegiem walczyła w roku 1807, równo 700 lat po Bolesławie Krzywoustym. Tak to się zaczęło. Wtedy też walczono o niepodległość. Oczywiście otrzymaliśmy quasi państwo w postaci Księstwa Warszawskiego. Później niestety upadek, ponowne wejście w strefę wpływu naszych państw rozbierających, czyli Rosję, Prusy oraz Austrię. No ale następnie kolejne powstania i choć nieudane, to powstanie listopadowe, najdłuższe powstanie, powstanie styczniowe w naszej historii, głównie w walkach partyzanckich, a później niestety ta wielka zapaść, która nastała po powstaniu styczniowym, kiedy Polacy stracili nadzieję, ale warto zaznaczyć, że podczas rozbiorów mieliśmy niesamowitą sprawę, mieliśmy zjednoczenie tożsamości narodowej, mieliśmy w końcu wielkie poczucie wspólnoty narodowej w klasach, które wcześniej tego nie doświadczyły, czyli u chłopów i w klasie robotniczej, która powstała podczas rewolucji przemysłowej. No bo pamiętajmy, że w pierwszej Rzeczypospolitej Polskiej czy w Rzeczypospolitej Obojga Narodów tak naprawdę za Polaków uważali się wyłącznie szlachcice. Dopiero rzeczywiście rozbiory potrafiły zjednoczyć cały naród. I pamiętajmy o tym, że co rozbiór, to inni Polacy. Tak, że Polacy, którzy mieszkali w zaborze pruskim, zupełnie inaczej patrzyli na Polaków w zaborze rosyjskim, zarzucali im bierność wobec rosyjskiego okupanta, zarzucali im poddawanie się rusyfikacji. W zaborze austriackim była naprawdę wielka wolność, jeżeli o to chodzi. Walczono tam o autonomię, przecież polscy posłowie byli w Sejmie austriackim i w Sejmie tak naprawdę w Reichstagu w Berlinie, chociażby Wojciech Korfanty, jeden z ojców założycieli. No i w końcu dochodzimy do momentu, o który nikt się nie spodziewał. Może jeszcze rewolucja 1905 roku w Rosji gdzieś tam pokazała, zajaśniała na horyzoncie możliwość odzyskania niepodległości, ale w końcu 28 czerwca 1914 roku mamy zamach w Sarajewie na księcia Franciszka Ferdynanda. No i później zasadą domina dochodzi do wybuchu największego dotychczas konfliktu w dziejach świata, czyli do I wojny światowej. Pierwsza wojna światowa pozwoliła Polakom walczyć na wszystkich frontach, czy tego chcieli, czy też nie, bo wielu Polaków poszło oczywiście walczyć za słuszność Do armii, w których chcieli być, inni zostali wcieleni poborowo na siłę, czy to do armii niemieckiej, czy do armii rosyjskiej. I niestety dochodziło do takiego ambarasu, że mimo że Polak jeden i drugi walczyli o niepodległość, to musieli strzelać do siebie, bo stanęli po prostu po dwóch różnych stronach frontu. I Polacy byli wszędzie. Byli oczywiście i w armii francuskiej, w armii brytyjskiej, w niemieckiej, austro-węgierskiej, rosyjskiej. I w końcu pojawiła się iskra nadziei na rzeczywiste odzyskanie niepodległości, bo Józef Piłsudski przecież powołuje z różnych ugrupowań militarnych, paramilitarnych, czy to Związek Strzelecki, czy to Towarzystwo Sokół Gimnastyczne, tworzy w końcu Legiony Polskie, które w ramach armii austro-węgierskiej toczą zacięte boje na terenie Galicji z Rosjanami. Mamy oczywiście w roku 1917 założenie Narodowego Komitetu Polskiego z Romanem Dmowskim na czele, a co więcej, ich wysłannikiem, reprezentantem w Stanach Zjednoczonych jest przecież światowej klasy pianista Ignacy Jan Paderewski, który odegra niesamowicie wielką rolę. Dochodzimy do roku 1916, konflikt oczywiście potworny, miliony ludzi umiera i w końcu mamy akt 5 listopada. Niezwykle istotny akt z punktu widzenia państwowości czy quasi-państwowości znowuż. Wiadomo, państwa niemieckie, czyli Cesarstwo Niemieckie oraz Austro-Węgry już znały z historii moment, w którym Polacy odegrali wspaniałą rolę militarną i pomogli Napoleonowi w wielu zwycięstwach, więc użyli tej samej sztuczki, obiecując nam niepodległość. Oczywiście to była tylko obietnica na papierze. Tworzą zalążek Armii Polskiej, tak zwany Polnische Wehrmacht, czyli Polską Siłę Zbrojną. Obiecują w ramach okupowanych ziem kongresówki utworzenie niepodległego Królestwa Polskiego. No i tak to się zaczęło. Akt 5 listopada. Oczywiście mamy tam bunt niektórych brygad Legionów Polskich, za co zostaną wtrąceni do obozu internowania w Szczypiornie, ale mamy też Polaków, którzy chętnie za państwa centralne walczą i obok państw centralnych widzą swoją przyszłość na niepodległość. <clears throat> Co się dzieje następnie? No dochodzi do roku 1918 po bitwie pod Verdun i kolejną klęską pod Marną. Wiemy, że państwa centralne w zasadzie są skazane już na porażkę. W styczniu 1918 roku Woodrow Wilson, czyli prezydent Stanów Zjednoczonych, na samym początku w przemowie do Kongresu Stanów Zjednoczonych zaznacza swoich 14 punktów. W punkcie 13 ogłasza, dzięki znajomości osobistej z Ignacym Janem Paderewskim, że Polska musi być niepodległym państwem po upadku państw centralnym, dodatkowo z dostępem do morza. W marcu mamy podpisany traktat brzeski, znaczy nie my, tylko Niemcy podpisują go z Rosją już bolszewicką. Rosja bolszewicka musi się wycofać z konfliktu i toczyć swoją wojnę domową o to, żeby rewolucja komunistyczna przetrwała te trudne czasy, a w sierpniu bolszewicy anulują traktaty rozbiorowe jako drugie państwo po Stanach Zjednoczonych, tak naprawdę uznając niepodległość Polski.
Następnie absolutna zasada domina. 7 października 1918 roku Rada Regencyjna, która rządziła z ramienia władz niemieckich w tym przysłowiowym Królestwie Polskim, ogłasza niepodległość, ale wszyscy oczywiście ignorują ten akt niepodległości, dlatego że nikt nie ufa Radzie Regencyjnej, ponieważ jest to twór marionetkowy, stricte posłuszny władzom niemieckim. I następnie mamy, tak jak przed chwilą wspomniałem, falę domina. <clears throat> 13 października mamy założenie przez Stefana Żeromskiego, znanym wszystkim Republikę Zakopiańską. Pierwsze miejsce, które absolutnie jest niezależne od władz okupacyjnych. 19 października mamy Radę Narodową Śląska Cieszyńskiego. No i w końcu 28 października byli posłowie do Parlamentu Austriackiego tworzą Polską Komisję Likwidacyjną w Krakowie z Wincentym Witosem na czele. Kilka dni później, bo tak naprawdę 3 dni później mamy już coś niesamowitego, czyli polskie jednostki, które były w armii austro-węgierskiej, rozbrajają garnizony austriackie w Krakowie, w Nowym Sączu, w Zakopanem, na Śląsku Cieszyńskim. No i dochodzimy do wspaniałej daty, czyli do pierwszego dnia listopada, kiedy zadziało się naprawdę wiele, bo po pierwsze tworzy się Związek Harcerstwa Polskiego, który jednoczy wszystkie organizacje skautowe ze wszystkich trzech rozbiorów. Mamy początek walk o Lwów, skąd wyrośnie wspaniała legenda Orląt Lwowskich, no i rozpoczyna się tak naprawdę otwarty konflikt polsko-ukraiński o Galicję Wschodnią. No i przede wszystkim polskie jednostki wojskowe w tym czasie rozpoczynają rozbrajanie garnizonów niemieckich i austriackich na terenie byłej kongresówki. 2 listopada mamy powstanie Republiki Radomskiej. Mało kto zupełnie o tym pamięta, ale to w Radomiu po Zakopanem mamy drugie miejsce, gdzie tak naprawdę wypowiada się jakąkolwiek służebność państwom zaborczym. No i oczywiście 10 dzień listopada. Zanim Piłsudski przyjechał, jeszcze siódmy to jest bardzo ważna data dla Lublina i dla wszystkich z lewej strony sceny politycznej, ponieważ wtedy powstaje tymczasowy rząd ludowy Republiki Polskiej z Ignacym Daszyńskim na czele, rząd złożony głównie z przedstawicieli Polskiej Partii Socjalistycznej, oczywiście PSL-u, którzy później będą desygnowani do pierwszego rządu odrodzonej Polski. 10 listopada przyjeżdża pociągiem ekspresowym do Warszawy z Berlina brygadier Piłsudski. No i 11 listopada w końcu otrzymuje zwierzchnią władzę wojskową od Rady Regencyjnej.
No właśnie miałam zapytać, dlaczego akurat to 11 listopada został wybrany na ten dzień?
To oczywiście zależy, no bo Lewica Polska chciała, żeby właśnie siódmy dzień listopada był uznany Dniem Niepodległości, kiedy powstał ten pierwszy zalążek rządu polskiego, ale 11 listopada koniec końców stał się tym dniem odzyskania niepodległości po 123 latach niewoli, właśnie dlatego, że no, osławiony niesamowitą legendą swoją Przywódca Legionów Polskich Józef Piłsudski przejął władzę wojskową. Tak, przejął władzę wojskową, bo jeżeli chodzi o władzę zwierzchnią całopaństwową, to jest dopiero dzień 29 listopada, kiedy on zostanie tak naprawdę naczelnikiem państwa, ale 11 otrzymuje od Rady Regencyjnej, głównie od księcia Lubomirskiego, buławę, no i może rządzić, może tworzyć wojsko polskie i przygotowywać tak naprawdę nasz kraj na wiele batalii, bo odzyskanie samej niepodległości to jest tylko data umowna. Tak, my jeszcze będziemy walczyć naprawdę wiele, wiele lat o to, żeby Polska się odrodziła, o granice Polski będziemy walczyć na Śląsku. Przecież mamy trzy powstania śląskie z Wojciechem Korfantym, którego musimy tutaj wspomnieć. Mamy oczywiście wojnę polsko-ukraińską, mamy konflikt z bolszewikami, który zakończy się w roku dopiero 1921, chwalebną bitwą, jakże znaną całemu światu tak naprawdę, cud nad Wisłą, ale jeszcze chwalebniejszą, o której niestety mało kto pamięta, czyli bitwą niemeńską, która przypieczętuje traktat ryski tak naprawdę. Mamy plebiscyty na Spiszu, na Orawie, na Śląsku Cieszyńskim, na Górnym Śląsku, w Warmii i Mazurach, gdzie tam z Freikorpsem przecież też Polacy walczyli, niejedną batalię stoczyli. Mamy konflikt z Czechami o Zaolzie, tak? Kiedy bolszewicy nadchodzili do Warszawy i Czesi ze Słowakami zauważyli słabość państwa polskiego w tamtym momencie, zajęli sporne terytoria, których później nie udało się odzyskać nawet do 1938 roku. No, a tak naprawdę powinniśmy zakończyć odzyskiwanie niepodległości i kreowanie granic II Rzeczypospolitej na roku 1922, czyli na inkorporacji Litwy Środkowej, która powstała po buncie Żeligowskiego.
Jaka była rola Józefa Piłsudskiego w procesie odzyskiwania suwerenności przez Polskę?
No, pamiętajmy, że były dwie różne idee odzyskania niepodległości. Jedną z nich forsował Józef Piłsudski i on postawił się po stronie państw centralnych, czyli po stronie Cesarstwa Niemieckiego, Austro-Węgier oraz początkowo Królestwa Włoch, które później zmieniło stronę w tym światowym konflikcie. Wierzył, że państwa centralne zwyciężą i na tej podstawie chciał budować państwo polskie. Druga idea była to idea Polskiego Komitetu Narodowego, który był w Paryżu, który był uznany także przez Francję, Wielką Brytanię i Włochy po zmianie stron. Oba te ugrupowania polityczne dążyły do niepodległości innymi sposobami na wielu różnych płaszczyznach. No, Piłsudski oczywiście wysławił się tym, że był na polu walki, że dowodził legionami, że zwyciężył tu i ówdzie. No i przede wszystkim swoją postawą, swoim autorytetem pokazał Polakom, że warto to robić, bo nawet jeżeli zdobyliśmy quasi państwo, quasi niepodległość, no to mogliśmy gdzieś tam zaistnieć i zaznaczyć swoją podmiotowość narodową czy tożsamościową na tle areny europejskiej, największego konfliktu dotychczas. Tak? Nikt się nie spodziewał, że za chwilkę dojdzie przecież do II wojny światowej. Tak więc upadek wszystkich trzech mocarstw, które nas rozebrały, pomógł Józefowi Piłsudskiemu i stworzyć swoją własną legendę, I odzyskać niepodległość tak naprawdę, bo nie oszukujmy się, wojna z bolszewikami to jest ogromny sukces Piłsudskiego. Można zarzucać mu, że słuchał swoich adiutantów, że to Sosnkowski tak naprawdę wymyślił kontruderzenie z nad Wieprza, ale Piłsudski musiał na to wszystko wyrazić zgodę. To on jest jednym z wielu architektów, ojców założycieli II Rzeczypospolitej. Oczywiście nie umniejszajmy żadnym innym, bo mamy i Romana Dmowskiego, Wojciecha Korfantego, Ignacego Jana Paderewskiego, <clears throat> bez którego nie wybuchłoby powstanie wielkopolskie. Tak? Pamiętajmy, że 27 grudnia wybucha powstanie wielkopolskie, bo Niemcy nie są chętni oddawać terytoriów, które były wyznaczone jeszcze nie w podpisanym traktacie wersalskim. Traktat wersalski to jest dopiero 28 dzień czerwca 1919 roku. I wizyta Paderewskiego w Poznaniu była iskrą, która rozpaliła powstanie wielkopolskie, nasze największe zwycięskie powstanie. Tych bohaterów jest wiele, bo i Witos na południu.
No właśnie o nich chciałam zapytać, bo mówi się o Piłsudskim, wiadomo, bo tak się kojarzy w większości, ale no byli też inni patrioci, którzy się przyczynili zdecydowanie, prawda, do odzyskania niepodległości przez Polskę.
Oczywiście i to od lewa do prawa wszystkie siły polityczne. Mamy taką cechę jako naród polski, że lubimy się ze sobą kłócić, ale jeżeli jesteśmy zagrożeni, to scalamy się w jedną piękną tożsamościową całość. Przecież Wincenty Witos, założyciel Ruchu Ludowego, Ignacy Daszyński, reprezentant PPS-u, no Piłsudski wcześniej też PPS, ale później definitywnie postać militarna i wojskowa, Stronnictwo Narodowe, czy na Górnym Śląsku, czy w Paryżu właśnie. Wszyscy Polacy potrafili się zjednoczyć. I to nie mówimy tylko o politykach, mówimy także o artystach, którzy nie mniejszy dorobek niepodległościowy stworzyli, bo przecież i te wszystkie powieści romantyczne od Mickiewicza po Sienkiewicza, wszystko to służyło temu, żeby utrzymać tożsamość narodową. Mało jest narodów na świecie, które mimo wieku nieistnienia jako państwo w granicach na mapie świata potrafi się odrodzić, potrafi utrzymać swoją tożsamość, utrzymać swoją wspólnotowość, a co więcej, odrodzić się z takim impetem.
Tym możemy zakończyć naszą rozmowę, chyba że coś jeszcze może pan od siebie chciałby dodać, może jak ten dzień, no powinniśmy się na pewno cieszyć i świętować ten dzień, prawda?
Definitywnie. Niestety data jest taka, że jest zawsze chłodna pogoda. Muszę tutaj przyznać, na pewno lato by nam bardziej sprzyjało, ale nie my wybieramy, kiedy odzyskuje się niepodległość. Definitywnie powinniśmy się być zadowoleni, cieszyć się z tego, że jesteśmy niepodlegli, że możemy żyć w polskim państwie, mówić w języku polskim, uczyć się o polskiej kulturze, czytać polską literaturę. Przede wszystkim nie możemy sami siebie antagonizować. Powinniśmy wspierać się jako naród, tworzyć dalej tę wspólnotę. Dalej mamy wiele różnych problemów i będą się one pojawiać. Oczywiście z geopolityki będą wynikać. Musimy sobie z nimi radzić wspólnie jako jeden naród i cieszyć się. Ja marzę o tym, żebyśmy wszyscy świętowali, celebrowali z uśmiechem na ustach 11 Listopada, żeby wszyscy ubierali się w stroje ludowe, żeby pokazywać to, co mamy piękne, śpiewać pieśni patriotyczne. To wszystko nas scala. Możemy być różni, możemy pochodzić jedni z Pomorza Zachodniego, drudzy z Podlasia, trzeci oczywiście z Podkarpacia, ale wszyscy jesteśmy jednym narodem i to ponad granicami, bo przecież mamy ogrom Polaków, którzy zostali na Kresach po II wojnie światowej, na Litwie, na dzisiejszej Białorusi, na Ukrainie, którzy mimo że są oderwani od macierzy, to jednak posiadają swoją własną tożsamość i o dziwo wydaje mi się, że tam o tę tożsamość walczą bardziej niż my tutaj w kraju. No może dlatego, że mają po prostu do tej tożsamości troszkę dalej. Ale to nie tylko ci Polacy na Kresach, bo przecież mamy ogromną Polonię. Tak? Ja też kiedyś byłem częścią Polonii, wiem, jak to wygląda. 20 milionów Polaków mieszka poza granicami Rzeczypospolitej Polskiej. Mamy ogrom Polaków w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii, we Francji, w Niemczech, w Wielkiej Brytanii, w krajach Skandynawii. Tak naprawdę, gdzie byśmy nie pojechali, mamy Polaków i proszę nie wierzyć w to, że Polak Polakowi wilkiem za granicą. Ja doświadczyłem zupełnie czegoś innego. Potrafimy się wspomagać za granicą, pomagamy sobie bardzo często, spotykamy się w swoich własnych polskich grupach i to jest piękne. Ja bym życzył wszystkim Państwu wspaniałych obchodów dnia 11 listopada, żebyśmy wszyscy mogli razem celebrować tę niesamowitą uroczystość. No i przede wszystkim zachęcam też wszystkich z zagranicy, jeżeli ktokolwiek będzie to oglądał, do powrotu do naszej ojczyzny. Wspólnie razem budujmy wspaniałą Polskę, bo na taką zasługujemy my i wszystkie przyszłe pokolenia, które przyjdą po nas.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.